Wyczerpująco tutaj dziewczyny pokazały, dlaczego warto, dlaczego one się zdecydowały, na jaka, jakie płynie, jaka płynie wartość dla tych dzieciaków, ale też dla nich, że można to robić właśnie w sposób właśnie, czy online, gro osób o tym powiedziało, każda z nich o tym powiedziała, ale to też ja porównuję, że to jest, ten biznes można robić po prostu w piaskownicy. Jak w piaskownicy, nie? No możecie się zastanawiać. No ile razy mamy, te dzieciaki się bawią, mama koło mamy siedzi i opowiada, wiesz, mój to chorował, a tam brał antybiotyk, a była mu tego u lekarza, a dawała mu taki syrop, a dawała mu coś, no przecież siedzimy z boku. Wiesz co, no ja nie latam po lekarzach. Ja nie, nie, nie latam, po, nie, nie szukam antybiotyków, bo wspieram moje dziecko i zobaczcie, już macie inną mamę, którą możecie pomóc, po pierwsze zadbać o zdrowie dziecka, a też już budować swój, niech to będzie nawet mały biznes, tak? Także to jest, to jest cudowne. E, następna grupa to osoby, e, które pracują na etacie. Dlaczego też taką grupę chcieliśmy? Bo często jest tak, że etatowcy mówią, ale ja nie mam na to czasu. osiem godzin w pracy, jeszcze godzina dojazdów tam i w tą, dziesięć godzin jestem poza domem, to oszalałaś, gdzie ja będę jeszcze tam sobie coś budowała, robiła jakiś biznes. Nie, nie, nie. To jest w ogóle nie dla mnie. A powiem Wam, że dziewięćdziesiąt procent ludzi w Forever zaczyna to zajęcie jako właśnie zajęcie dodatkowe. I z biegiem czasu mamy wiele przykładów, że ci zagorzali etatowcy już mieli tak stabili, taką dużą stabilizację, Anitka to potwierdza, będzie w roli przedsiębiorcy, ale też była osoba na etacie. Oto myślę, że jeszcze Agnieszka Cię może pod kątem etatu na chwilę tutaj zaprosić, yy, bo, bo mówię, i wtedy no, zmienia się pryzmat tego wszystkiego, ale pamiętajcie, że nie ma obaw, bo mówię, to jest zajęcie dodatkowe, jak nie wiem, w pracy na etacie gadacie z koleżankami na różne tematy, możecie rozmawiać też na tematy Forever, to mogą być wasi potencjalne osoby pod kątem czy działania produktów, czy fa- faktycznie tego zarabiania. Aguś, ty, zapraszam, Agnieszka Baranowska, w kilku rolach w ogóle, bo Aga też aloesowa mama, ale dzisiaj w roli etatowca i nauczyciela.
Tak.
Zostawiam.
Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Baranowska. Ja dzisiaj w roli właśnie etatowca i zaproszę dwie koleżanki, Elę i Anitkę, tutaj do siebie. Ja jako etatowa mama z kolei, tak? Jestem. Pracuję, pracuję jako nauczyciel w szkole średniej. Lubię to, co robię, kocham pracę z młodzieżą i spełniam się w tym. Powiemy tutaj z dziewczynami po co, dlaczego i jak to robimy.
Anitka co prawda nie jest już etatowcem, ale była i zaczynając współpracę z Forever, świadomie jakby tutaj tą decyzję też podjęła. Natomiast my jeszcze jesteśmy etatowcami. Ja jestem mamą dwójki dzieci, no i jakoś, jakoś to robię. Może zacznę od siebie. Po co i dlaczego? Szukałam dodatkowego źródła dochodu. Wykorzystywałam umowę zlecenie do tego, żeby podreperować swój budżet. Wywiązało się to jednak z tym, że musiałam zostawić dzieci, wyjść z tego domu i w ten sposób dorobić do tego mojego etatu. Forever dało mi tą możliwość, że ja mogę zarabiać pieniądze razem właśnie z dziećmi i przy dzieciach. Jednocześnie ucząc, jak można być osobą przedsiębiorczą i taką zdyscyplinowaną, połączyć jedno z drugim, prawda? Ja wykorzystuję, to jest moje, to, to dlaczego i po co, to jest właśnie chęć dorobienia do domowego budżetu i bez konieczności wychodzenia z domu, czyli bez konieczności tego, że ja muszę wyjść na określoną ilość godzin dodatkowo, tylko mogę to robić właśnie z dziećmi. Jak ja to robię? Ja to wykorzystuję do tego internet tak naprawdę. Nauczyłam się tego, dobrze się z tym czuję, prowadzę swoją grupę też zamkniętą, Aloes Forever Aga Baranowska. Tam i dzielę się produktami, dzielę się tym, co sprawdza się u mnie w domu. Nie ukrywam, że produkty bardzo też pomogły wyjść z choroby Natalii. Jasiek to już jakoś tak mniej choruje. Natomiast Natalia miała bardzo duże problemy z alergią, nawracające zapalenie płuc i oskrzeli i astma. Więc tony jakichś tam leków, sterydów i tak dalej. W tej chwili nie przyjmuję absolutnie żadnej chemii z apteki, tylko i wyłącznie naturalnie się wspieramy tutaj tym Foreverem. Więc tak to u mnie działa. Ela, jak to u Ciebie jest? Po co i dlaczego?
Okej, na imię mam Ela, jestem też etatowcem, mimo że mogłabym być już na emeryturze, ale jeszcze, jeszcze pracuję, daję radę. Foreverem się zainteresowałam dla, z powodów zdrowotnych. Bardzo, bardzo cierpiałam na bóle migrenowe i w związku z tym Udostępniono mi tutaj produkty, z, z którymi <clears throat> się moje zdrowie podreperowało. Praktycznie teraz już te, na to nie cierpię. Jak ktoś będzie zainteresowany, to podpowiem, co robiłam, bo ktoś tu pytał o migrenę. Pracując na etacie, jak ja to robię? Po prostu spotykam ludźmi, ja sprzedaję, jestem w biurze obsługi i też tak poniekąd w sprzedaży, więc mam kontakt z ludźmi. No i tak w trakcie rozmowy nawiązują się różne takie sytuacje, rozmawiam, uśmiecham się, no i pozyskuję w ten sposób kontakty, no i potem spotykam się. Ja nie działam internetowo, ja się spotykam z ludźmi face to face, jakoś tam od internetu na razie jeszcze, jeszcze jestem daleka. Rozmawiam, mówię, na co mi pomogło, tak po prostu po ludzku swoimi słowami, na co mi pomogło, na co pomogło moim bliskim, dzielę się tym, kto jest zainteresowany, a wiele ludzi naprawdę chcę Wam powiedzieć, że y, mam dzieci, które w ogóle nie jadły, a dzięki temu, że piją aloes, teraz po prostu jedzą, a nie jadły nic, nawet rosołu, nawet żadnej zupki, kompletnie półtoraroczne dziecko. Dzisiaj mi tak bardzo dziękują za to, że, że ja stanęłam kiedyś na ich drodze. To jest właśnie fajny przykład. Tak samo i, i nie, nie dzieje się to tylko, że to jest mój kontakt. Jeżeli tam idę do kogoś, polecam ten produkt, to ta osoba znowu tam gdzieś opowiada o tym i idzie to tak takim łańcuszkiem. I ktoś przychodzi do mnie, czy ja bym nie mogła mu tego aloesu polecić, bo ona ma na przykład zgagę. No i też fajnie, fajnie się tam mężczyzna z tej zgagi <clears throat> wyleczył. Po co ja to robię? Najpierw dla celów zdrowotnych, potem się zainteresowałam, że mogę, mogę również na tym zarabiać. Zarabiam sobie, kiedy poznałam plan marketingowy, zarabiam sobie na swoje produkty. Nie są to nie wiadomo jakieś pieniądze, ale, ale wystarcza mi na kosmetyki, na, na te podstawowe takie produkty. Chcę jeść minerały, to kupuję minerały. Chcę kupić light, to kupuję light. Nie zastanawiam się, że mnie na to nie stać. Także co tam jeszcze?
Tutaj są produkty tak naprawdę za darmo, tak?
Tak, mam produkty za darmo, jeszcze trochę zostaje. <laughs> Jeszcze trochę zostaje. Czyli mam etat, etat mam, mam tutaj swoje forever. Yy, jeszcze powiem, dlaczego ja tu jestem, bo to są fantastyczni ludzie. <laughs> Tutaj jest wspaniała atmosfera, tu się rozwijam. Pracując w sprzedaży, szkolą mnie trochę w inny sposób. Tutaj poznajemy inne znowu techniki sprzedażowe, mamy wspaniałych trenerów, więc się rozwijamy. Nie tylko, nie tylko po prostu dbamy o zdrowie, o to, ale również o rozwój osobisty, no i po prostu relacje są niezastąpione. Jesteście wszyscy kochani. <laughs> To tyle.
A Anitko, powiedz mi teraz, jak to u Ciebie było z tym etatem i z tym Forever?
U mnie było tak, że przyszło do mnie wypalenie zawodowe. Ja ponad dwadzieścia lat pracowałam jako główna księgowa i wiceprezes zarządu w różnych spółkach i ten pęd zmieniających się przepisów, te ciągłe traumy, które ja związane z tym miałam, że klienci mi się pytają, ja musiałam najpierw się douczyć, dosprawdzać wszystkiego, tak? Spowodowały to, że w pewnym momencie przyszło, mówię, nie, ja już nie chcę pracować na etacie, ja już nie chcę pracować w tym zawodzie i zaczęłam poszukiwać. I najpierw były inne i inne tam pomysły na, na to, co chcę robić. Skończyłam jedne studia, drugie studia, trzecie studia podyplomowe i nagle przyszła siostra z pastą do zębów. <laughs> Gdzie system zarabiania ten network marketingu też znam ponad dwadzieścia lat, bo pisałam pracę dyplomową w liceum ekonomicznym na ten temat. I dwadzieścia lat poszukiwałam później też firmy, bo ja obserwowałam ten rynek, ale się w żadną nie zaangażowałam. I zaczęło się faktycznie od pasty do zębów. Kasia przyniosła mi pastę do zębów, bo miałam początki parodontozy, straszny ból. I pasta mi pomogła w przeciągu dwudziestu czterech godzin po czterech zastosowaniach. Także z, po, poczujcie, co ja mogłam wtedy poczuć, tak? Jaka była moja radość, gdy mi ustąpił ból w tym momencie. I ja po tym etacie, po tym zmęczeniu całym przyleciałam do siostry i mówię: Kasia, jak ten, ta pasta jest taka dobra, to mi pokaż ten plan marketingowy. Ja jako ekonomista to mówiłam, tak? Mówię, bo jeżeli ten plan jest taki dobry, to ja w to wchodzę. I tym zmieniłam po prostu swoje nastawienie, tak? Ja już wtedy wiedziałam, że ten etat już nie jest dla mnie, że ja już po prostu nie chcę poszukiwać tych rozwiązań. A dzięki to, co powiedziałaś, Elu, dzięki tym ludźmi, którzy tutaj są, dzięki, kiedy ja pojechałam na pierwszy Success Day, gdzie ja zobaczyłam uśmiechniętych, pozytywnych, z, z energią niesamowitą ludzi. I na drugi dzień przyjechałam do pracy, wchodzę do mojego biura, a koleżanka mówi: coś ty się naćpała. <laughs> Ale słuchajcie, ta energia była we mnie. Ja po prostu nią emanowałam w tym momencie, tak? Więc to po prostu się udziela. I dlatego wiem, że ta droga, ta decyzja, którą kiedyś tam podjęłam, jest bardzo istotna, jest ważna i dlatego po prostu dzielimy się tą informacją, bo może zainspirujemy właśnie kogoś tutaj na sali, kto przygląda się, ogląda, ale nie do końca jeszcze wie, czy to jest właśnie dla niego.
Tutaj często jest właśnie takie stwierdzenie, że ja nie mam czasu, bo pracuję właśnie na etacie. I jak to jest z tym czasem? Tutaj, Elu, po części już powiedziałaś, że wykorzystujesz pracę na etacie.
Mhm. Tak, no po, no poznaję nowych ludzi, no i potem po godzinach oczywiście się spotykamy. Zawsze się znajdzie czas, jeżeli chcemy. Nie mówmy, mamy czas na telewizję, mamy czas na, na inne takie rzeczy, na bezczynność czasem po prostu, bezmyślność powiem, że i, i czasem się zdarza, więc znajdziemy czas. Wystarczy, że wyjdziemy raz, potem dwa, trzy razy w tygodniu wystarczy, żeby tylko po prostu parę, jedno, dwa, trzy spotkania i znajdziemy czas. Ja nie mam z tym problemu, ja jeszcze y, zajmuję się, opiekuję się tatą, mój tata ma dziewięćdziesiąt jeden lat, więc te dwa, trzy dni w tygodniu jeszcze mi wypadają, więc chciałabym poświęcić więcej tego czasu niż, niż, niż poświęcam Forever, ale no niestety mam też inne obowiązki, także ten etap jest to z mojego wyboru, bo mogłabym już z niego zrezygnować, ale gdy, gdy to zakończę, to na pewno bardziej się poświęcę Forever, bo wiem, że warto.
Że warto. Mhm. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że tutaj wykorzystując właśnie internet, mam możliwość dzielenia jakby tego czasu, który poświęcam na pracę z Forever i dostosowuję właśnie wtedy, kiedy dzieci już śpią, albo wtedy, kiedy W ciągu dnia mam pół godziny przerwy na przykład, bo to naprawdę nie są nie wiadomo jakie godziny pracy, że komuś się to może wydawać, bo tak naprawdę w ciągu dnia to jest, um, może być pół godziny dziennie tak naprawdę na pracę, którą wykorzystuję w internecie, żeby dzielić się informacją, co u mnie działa, dzielić się informacją, możliwością dorobienia sobie ewentualnie do etatu, tak, zarobienia jeszcze ekstra jakichś pieniędzy. I wcale to nie są duże nakłady czasowe i mało tego, ja to sobie mogę podzielić piętnaście minut na przykład rano, pół godziny w ciągu dnia, piętnaście minut wieczorem. I to są tak naprawdę rozmowy przez telefon, bo myślę, że jeżeli tutaj mamy Messengera, często rozmawiamy z koleżankami, ze znajomymi przez Messenger, no i ja właśnie rozmawiam przez Messenger. <laughs> Także tak naprawdę, naprawdę robię to samo, co bardzo dużo osób, tyle tylko, że niekoniecznie tylko i wyłącznie rozmawiam o jak Ci dzisiaj minął dzień, ale również dzielę się innymi takimi wartościowymi rzeczami.
Tak, przy okazji. Nie? Nieraz jest to, jest to takie przypadkowe spotkanie, no i gdzieś tam wtrącamy po prostu, że, że mamy, mamy takie Forever, mamy takie produkty.
Tak, przy okazji. Mhm.
No i jeżeli ludzie są zainteresowani, no to po prostu idziemy w to dalej. A często się zdarza, że ja nie powiem, że to jest jakaś średnia, ale naprawdę ku mojemu zaskoczeniu właśnie trafi się taka osoba, która w ogóle wydawałoby się, że nie będzie tym zainteresowana, a tu nagle piękny prezent.
Myślę, że jesteśmy takim żywym przykładem na to, że etat można łączyć z pracą i przy okazji. <laughs> Czy jakieś pytania?
Tak.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.